No dobrze, lecimy w takim razie już do ostatniej jaskini z artefaktem. To będzie wodna jaskinia. Musimy zdobyć tam artefakt, znaczy w sumie to nie jest ostatnia jaskinia, bo jeszcze będzie jaskinia zimowa i jaskinia bagienna. A teraz w podwodnej jaskini będziemy musieli zdobyć artefakt, dzięki któremu będziemy mogli przywołać goryla, tak żeby już na następny raz pójdziemy sobie na bossa. Jaskinia jest pełna no, wszystkiego, co podwodne. Najbardziej będziemy się bać chyba tych węgorzy i meduz, bo one nas będą ogłuszały. Może być też jakiś na przykład alfa rekin, także to może być trudne.
Tylko wiesz, co jest najgorsze, że Sarko nie mógł w wodzie chyba atakować. Czy mógł?
No jak nie mógł?
A czekaj, mógł rzeczywiście, dobra, nieważne. Z czymś mi się pomyliło, tylko nie wiem z czym.
A po co mi baza w oazie? Bo oaza to jest jedno z najgorszych miejsc na bazę. Ile razy ja mam to mówić wam, ludzie? No, więc takie są zagrożenia. Zobaczymy jak pójdzie. Tej ośmiornicy, komarnicy tam chyba raczej nie może być. No i idziemy takim troszkę dziwną kompozycją. Ja idę na Baryonyksie, Riku idzie na krokodylu, więc nie wiem, jak to nam wyjdzie. Może być ciężko. To tak teraz pomyślałem, że szkoda, że nie wzięliśmy dwóch zbiorników z tlenem.
A, trudno już.
Nie wiem, jak z czasem się wyrobimy. Węgorze i meduzy będą na pewno najgorsze. No zobaczymy, no.
Musisz mi dać jeszcze chwilkę, mam wolniejszą Argentinę.
Wiem. Dobra, także tutaj sobie zostawiamy, na razie robimy... Zrzucamy Argentiwę. Ja sobie tutaj już Barego przygotuję. Tyk. Możemy wziąć nawet te krokodyle ze sobą w sumie, tak pomyślałem. Weźmiemy je. No, bez kitu, wezmę je. I dam je na neutral. Nie chcę gwizdać, żeby tam nie rozgwizdać towarzystwa. Options. Neutral. Dobra. Weźmiemy kompanów.
Jasne.
Niestety krokodyl jest niedoleczony do końca, ale no ja będę pierwszy szedł. Będę ogłuszał barym, ty będziesz tam klepał. Ten scuba tank, to pamiętaj, że on się zużywa, jak jesteś pod wodą. A ty jesteś reptilianinem?
Wiem.
Patrz, jak ty wyglądasz. <laughs> Z tym raptorem.
No.
Mamy ze sobą małych koleżków z tego, z eventu. Ja mam pteraska.
Mortal Kombat, kurde, w arku.
Nie pamiętam, gdzie ta jaskinia jest. Wiecie, co śmieszne, bo on wolniej pływa niż niedźwiedź. <laughs> Myślałem, że mnie krokodyle gonią, a to nasze. Ups. No właśnie szkoda, że nie można jakby szybciej leczyć tych dinozaurów. No na to trzeba robić tam różne... Nawet jak się robi jakieś różne chemiczne rzeczy, to te miksturki to i tak słabo leczą. Ten jeden krokodyl to jest ten skokszony, ja go zostawię tutaj. Ma za duże staty.
No.
Ten krokodyl niestety został za bardzo... Tam były złe ustawienia serwera. Czekaj, jak ja mam cię zrobić? No, zrobimy tak. Okej. Były złe ustawienia serwera i Rico go wylewelował, także nie używamy go w ogóle. Pamiętacie, w którym miejscu trzeba tutaj 53 na 10. Cześć, cześć Michał. 53 na 10. Jakoś chyba na zimie już się nurkuje, nie? Może będzie widać tak mniej więcej. Tam może być ośmiornica na samym wejściu. A to nie tam? Patrzcie, tam się coś świeciło. Tu nurknę. Teraz to wszędzie zima, no w sumie tak. 53 na 10. No właśnie tutaj jakoś tak by pasowało. Chyba tu powoli możemy nurkować.
Co zakładać?
No ja założę, aż będę miał tlen do zera. Bary trochę słabo nurkuje. Tak, pamiętam właśnie takie wodorosty powinny być. Echo pod wodą już działa fajnie znowu.
Dziwnie cię słychać trochę.
Dobra, musimy założyć. O, są wodorosty, widzę. Tu chyba będzie wejście. Bardzo fajne jest to, że zrobili takie jakby echo podwodne, no to tak jak bardziej realistycznie to wygląda. Śmiesznie wygląda ten krokodyl, nie? Czekajcie, czy to będzie na pewno tutaj? No nie wiem, czy to tutaj jest.
Jeśli 53 na 10, to gdzieś bardziej w górę chyba.
Co ta mapa tak niedokładnie pokazuje. O, uwaga na tą rybę.
Jak lornetkę sobie wyciągniesz, to masz ten.
Jest, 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 jest. Dobra, wbijamy.
A ty, bo mnie pewnie tepnie.
Dobra, wpływam. Może przylagować. Dobra, jesteś?
A, jestem.
Dobra, patrzcie, jaki <laughs> niedorobiony ten rekin nas goni. Beznadziejnie wygląda ten rekin. Cześć Kaczor, witam. Witam wszystkich serdecznie. Zapraszam do oglądania, robimy trudną jaskinię, zobaczymy, jak nam pójdzie. Uwaga na te meduzy i na węgusze i na manty w sumie też. Tutaj są wysokie levele do 320. Bo to jest ta jaskinia lepsza. Są perły, jakby ktoś chciał pozbierać. Nie pamiętam, jak się płynie, ale spróbujemy lewą.
Jasne, lecę za tobą.
O, amonity są. Nie pamiętam, co one robiły. Czemu nie ma Seven Daysa? No bo mało osób oglądało, także nie ma, no.
Trochę plecy mamy.
Mamy plecy? No, tu już się ciepło zaczyna robić. Ja mam to ogłuszenie jak coś, to... Nie wiem, czy to działa na rekiny tylko.
Jest wyjście na ląd, więc można było wyjść.
Musimy uważać, żeby alfa rekina jak coś nie zlurować. O, wracają już, za daleko dla nich.
Gdzieś tego krokodyla zgubiliśmy.
On po prostu ubezpiecza wejście. <laughs> Nie wiem, czy nie lepiej zdjąć te tanki, te nasze do oddychania, butle. Chociaż tu chyba trzeba będzie zanurkować gdzieś.
W ogóle nie pamiętam drogi. Monity lurują na ciebie. A, no ta feromony takie wypuszczają monity. Tak jak się te strzałki robi, tak? Chyba płynę tędy po prostu. Tutaj chyba w pewnym momencie trzeba tak będzie mocno zanurkować. Wydaje mi się, że wzdłuż tych światełek możemy próbować.
Ja płynę za tobą po prostu.
Tam coś się świeci, ale to jest... Nie, to jest meduza. Tu chyba... O nie, ja wypłynę, zobaczę, co jest na górze, bo coś tutaj kojarzę. O, towarzystwo jest. O nie, jest alfa, alfa, alfa T-Rex. Ten, rekin alfa. Ja na ląd płynę. O kurde. <laughs> Mam alfa Rexa, tego megalodona przy sobie.
Jest jakiś megalodon na 200 jeszcze.
208, alfa megalodon, 78 tysięcy życia. 78 tysięcy życia.
Tu jest jakieś przejście dalej, nie wiem, czy to jest dobre przejście, czy co to jest.
On jest niestety szybszy ode mnie, tu jest notatka też. Oj, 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 oj. Ja nic, ja z nim walczę, ale chyba z lądu mogę go jeść. Ta. On mnie nie może. Tylko że odpływa, kurde, nie jest głupi. A ty tam dołem przepłynąłeś, tak?
Tak, ja tu jestem. Tu są jakieś ścieżki na górę, nie wiem, czy to tutaj nie ma tego.
Tylko jak będzie, to nie podnoś. Jak chcesz, to tu jest notatka. Nie wiem, czy chcesz odkrywać. Dobra, mamy notatkę. No nie wiem. Wiecie, krokodyl jest szybszy, nie? Ja boję się, że nie przepłynę po prostu. No nie wiem, zgubiłem agro. Chciałbym tam zanurkować. Nie wiem, czy on mnie nie zabije. Ale zdaje się, że jaskinię można też robić...
O, płynie za mną.
Mam notatkę. Kałamarnicy.
No ja mam tutaj tego alfa. No nie, ja go biję po 500, a on ma 80 tysięcy, także wiesz, a on mi też może mnie zjeść.
Ja idę w twoją stronę tyłem jakoś.
O, dobra. Ja idę górą teraz, o.
Patrz, to jest przejście, no.
No, no, no. A widzisz tego rekina? Później musimy go ubić. Nie wiem, czy nie lepiej od razu, ale no dobra, najwyżej wtedy uciekniemy.
Możemy.
To ja idę tutaj, skąd przyszedłeś. No dobrze, że oglądałeś 7 Days to Die, no ale ty to za mało, no. Wolałbym jednak, żeby więcej osób oglądało.
Tu masz notatkę na prawo zaraz.
Dobra.
Tam z drugiej strony nic nie było.
Kałamarnica. A tam coś pod wodą się świeci jakby.
No rzeczywiście.
Pomarańczowe? Może jak...
No coś tam jest.
Bardziej jak loot crate. Artefakt chyba tam może być, bo tam pulsuje, widzisz?
Tam byłem, ale nic nie było.
Aha.
W sensie to wychodzi po drugiej stronie, nie?
Helenę mam na sobie, ale no nie wiem. Założę Helenę, może coś nam przeczyta. A tutaj jeszcze zejście.
To jest do wody.
No wiem, ale mogę też tutaj dalej pójść. Chcę zobaczyć, bo tam pulsuje, czy Helena przeczyta. Ten pomarańczowy to artefakt, tak? Dobra. Dziwnie, że nie pulsuje. Prawdopodobnie jeszcze jedna notatka będzie. Dobra, te pomarańczowe to może być artefakt.
O, to jest artefakt teraz, jak na to patrzę.
Tak, no tak wygląda inaczej troszkę. Łatwa jest.
Ta, to jest artefakt, widzę.
To w sumie łatwa w miarę jest ta jaskinia.
Staraj się to szybko podnieść.
Zrzuciła mnie meduza. Jest też loot crate niebieski. Dobra, to podnoszę.
Podnieś go? Podnieś już.
Mam. Tarcza. O, o.
O Jezu, pośpiesz się.
On ogarnia. <laughs> Dobra, pływa tak w sumie nie ogarnia.
Chodź, chodź, chodź do mnie. Chodź, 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 chodź. Dobra. Mamy chyba jeszcze coś do odkrycia, mi się wydaje, że możemy tutaj zanurkować, gdzie te rekiny są.